Magię run będziecie mogli na przykład zobaczyć u Feomatara, bo on właśnie zaczął nagrywać Risen i będzie nagrywać się jako mag, więc u niego będzie można zobaczyć drogę właśnie taką. Właśnie drogę run i tej pieczęci. Łoj, totalnie nie wyszło. Co ten przeciwnik z tyłu robi? Atakuje powietrze. Wow, ale się zgrały, cwaniary. To ja się lepiej napiję, bo dosyć sporo mi zadały, a to już są zwykłe sępy morskie, a takie trzeba trochę uważać. One nie są już takie proste. No patrzcie. No patrzcie je. Takie cwaniary. Są dosyć szybkie, jak widzę. Kurczę! Miałeś się obronić. Ale oczywiście nie. O, teraz się obronił, ale ledwo. No dobra, ptaszku. Tak tu właśnie wygląda walka. Oczywiście później będą o wiele lepsze style walki. Będzie można o wiele lepsze kombinacje robić. Kontrataki i takie. Na razie tego nie umiemy. Więc dobra, tutaj mamy tą farmę Timsona, o której właśnie mówił Jan. Więc zobaczmy, jak tu sprawy mijają. Chodźmy najpierw do tego całego Timsona. To chyba byłeś ty, nie? Tak.
Welcome, stranger. What's brought you to our troubled isle?
The tide. I'm a shipwreck survivor.
Well, it's a strange kind of luck that's washed you onto these shores. But I must warn you, you cannot wander freely around here. I don't mind, but the warriors of the Order are less forgiving.
Who are you?
My name is Tristan, a novice of magic. I'm looking after this place, on the orders of the Convocation of Mages.
What is this place?
Just a simple farm. It's under the control of the Inquisition now. We cultivate the land and take care of the animals. Our work ensures the well-being of the Order and Inquisitor Mendoza's men.
You mentioned the Convocation. What do the mages have to do with the Inquisition?
The Convocation of Mages has long had their seat here in the monastery at the foot of the great volcano. It was a place of study and faith before the dark wave covered the land and those temple ruins had risen from the ground. And now the Inquisitor is here seeking to push back that darkness. We're very lucky he found us in our hour of need. Now the monastery not only serves as the mages' home, but also as a training camp for recruits of the Inquisition.
I see.
What do you think I should do next?
Well, I wouldn't recommend you wander around alone. Quickest way to the next life. Perhaps you would be best advised to let the warriors of the Order train you as a recruit. Training with the fighting staff and the basics of magic could be just the thing for you. If you're not a fighter, there are merchants in the town might have use of you. Just make sure you don't get taken in by the outlaws the Don commands. Or is it that you are interested in the higher magic that we novices pursue? That would mean finding a way to the monastery without being arrested by the Inquisitor's men. You may find someone in the town who would help you do that. The choice is yours. In any case, you will find members of each group in Harbor Town. They can tell you more. So, if I were you, I would make that my first stop.
Oczywiście. Nowicjusze mówią z dala od Dona, a Jan mówi z dala od klasztoru. Co za cudowne. Co to za cudowne zdania. Każdy mówi o czymś innym, ale dobra.
I had to leave a woman behind at a house just up from the beach. Another shipwreck survivor.
Really? Where exactly?
In a valley southwest of here.
That's dangerous wilderness down there. I will see to it that she's taken to safety as soon as I have time.
Okej, uratowaliśmy Sarę.
Can you take me to Harbor Town?
I can't leave my post at the farm, I'm afraid, but Brother Teller will accompany you there if you wish.
Great. Thanks for the advice.
If you're wanting help, you must be willing to provide help in return.
How do you get into Harbor Town?
The law of the Inquisitor says that no one is allowed to be outside of the town without permission. The main gate of the town is currently being guarded by warriors of the Order. You can't just stroll in.
You novices must know other ways to get inside the town.
Well, yes, there is a way, but it's not easy to reach. Harbor Town has a rear entrance up to the north. As far as I know, that is guarded only by the old town guards. You could try your luck persuading them to let you in.
Okej, więc jest taka sytuacja, że nie można niestety przebywać poza w ogóle miastem. A jak już się w mieście, to nie można z niego wyjść. Więc tak wygląda sytuacja.
Okay. What should I do for you?
Talk to my brothers here on the farm and make yourself useful. Once we no longer need your help, we'll happily escort you to Harbor Town.
Okej.
Do you trade here on the farm?
Trade? With who? Other than Esteban's bandits, there's nobody out here.
What about me? Will you trade with me?
I don't have much to offer, but you're welcome to look.
Dobra, no to nie chcę wychodzić, pokaż co masz.
Let's trade.
Tak naprawdę to nic przydatnego, oprócz mikstur, ale mam dosyć mało złota. Sprzedam ci parę niepotrzebnych rzeczy.
Strzały i bełty, bo mi się też nie przydadzą. Ten pierścień też mogę sprzedać mu. Dobra, tutaj mogę chyba tą małż sprzedać, bo jest nieprzydatna. Mogę miotłę mu dać. Piłę nie wiem, czy mu dawać, ale sprzedam mu też ząbki. Pył ze skrzydeł. I tutaj już chyba wszystko. Coś tak myślę. Więc dokonamy wymiany. I trochę się wzbogaciliśmy. Dobra, więc teraz pogadajmy tutaj z ludźmi, żeby oczywiście zdobyć pracę i żeby zaprowadzić nas do miasta.
Are you crazy walking round here? What do you think will happen if the Inquisition catch you, eh?
What do you do here?
I'm working in my field.
Your field?
Yeah. This one's mine and the other one on the other side of the path is Teller's. Of course, he's further along working his one. Always is. Don't know how he does it. He's already taken his whole harvest to the storehouse. But I'm afraid I won't be able to get my harvest in on time. I can't spot the ripe plants from the unripe. They all look the same to me.
Do you need help?
You serious? Well, I wouldn't say no.
And what kind of compensation would not saying no come with?
Well, I'm only a novice, so I don't have much. But if you harvest the plants and bring them to me, I'll give you a healing potion. How about that?
No dobra.
Deal. I'll bring you those ripe plants.
Great. Then I might actually be able to start my mage training before this place goes completely to the dogs. Just look out for the ripe ones in my field, all right? 10 should be enough. Bring them back here, all right?
Okej, trzeba mu pomóc tutaj zebrać zboże z pola. Jest ich 10, jak widać. Na szczęście tutaj w Risenie jest wszystko powiedziane, ile jest czego. Zboża jest 10. Net nam pokazuje, ile już zebraliśmy, więc bardzo fajnie. Tutaj gdzieś jeszcze zboża powinny być. Chyba bez problemów powinienem je zebrać. Jeszcze tylko 3 gdzieś tutaj są. Na razie żadnych nie widzę, bo one się nieźle tutaj kamuflują. Jeszcze ostatnie. O, jest tutaj. Tu mamy kurę, ale kura jest nieważna.
Here are your 10 ripe plants.
Thanks. Without you, I would have been in a whole world of trouble. The healing potion is yours.
Mikstura leczenia. Dostaliśmy średnią. Więc ją sobie tutaj położymy. Mamy też miksturę regeneracji, która nam daje plus 50 do każdego many i punktów życia. Więc sobie dam to tutaj. No i dobra. Teraz ty.
Watch your feet. There's grain growing here.
Do you need any help here?
No thanks. I could have done with you a while ago, though. Thanks anyway.
Okej.
Your grain is going to be picked up soon.
Says who? <laughs> Oh, it'll be Thomas, am I right? He should try working instead of chatting with strangers. My field is twice the size of his, and it still only takes me half the time to cultivate it. He makes lazy people look busy, does Thomas.
No dobra. I jeszcze mamy jednego człowieka tutaj, przy tych świnkach.
Hey, how are things going here?
Not so well. Stuck in the middle of nowhere, a place where no one wants to be.
You're the happy-go-lucky, face life with a smile type, aren't you?
And you'd smile if a pack of hungry wolves was eating everything in sight. I used to have 6 pigs, and now look at what's left.
Where do the wolves come from?
There's a small cave over there, to the north of here. I haven't been there, but I'd be willing to bet that's where their lair is.
Hungry wolves. Just my thing.
It does you credit that you want to help me, but I have to warn you, those beasts haven't been here for several days. I figure they must be starving by now, so they'll be really dangerous.
Any good news?
Well, they're wolves, so none of them have swords. If you aren't back in 2 days, I'll assume they put you on the menu.
Great.
Okej. No to pokażę wam teraz mapę. Mamy mapę świata, mamy też mapę regionu, ale na razie nie mamy. Ja cię nie chciałem uruchamiać. I tak. Na przykład mamy tutaj zadanie z głodnymi wilkami. Tutaj mamy mapę zadania, gdzie pokazuje nam, gdzie są dokładnie te wilki. Więc to jest bardzo przydatna sprawa. Jak się na przykład zgubimy, nie wiemy, gdzie co jest, no to możemy iść właśnie tutaj. Według mapy. Jakieś trzęsienie ziemi?
Chyba nie było tego trzęsienia ziemi wcześniej, coś mi się wydaje. A dobra, walczymy z tymi głodnymi wilkami. I na razie jeden nieźle tutaj unika moich ciosów, ale już zaraz powinien padnąć chyba. Dobry jest, ale już raczej nie. Mamy ich 5 tych wilków do załatwienia, więc postaram się ich załatwić. Nie wiem, co się stało, ale nagle mi się gra bez powodu wyłączyła. Więc dobra, spróbujmy jeszcze raz z tym wilkiem, tym razem... Ała, pójdzie nam na pewno lepiej. Ała, ty skubany draniu, wychwytujesz, kiedy się nie bronię, co? No pff, co za wilczysko. Do widzenia. Nie. Dobra, nie wiem, co się stało, ale dobra. Nagle niespodziewanie grę mi wyłączyło. Dobra, tutaj mamy mały diament. Teraz się może zapiszę. Mamy tutaj oczywiście szybkie zapisy, co jest oczywiście bardzo przydatną sprawą. Może się najem jakichś roślinek. I wy, chodźcie. Walka z dwoma wilkami naraz. Nie wiem, jak to wyjdzie. Jak z jednym miałem problemy? No to co ty głupawy wilku. O kurczę, trochę znowu mi ciosy nie wyszły. Niestety. Dobra, który zaatakuje? Ty chcesz zginąć bardzo, ej. Mogłeś trafić w niego. Znowu mogłeś trafić. Nie celuj w tego, tylko celuj w tego. Ten ma dosyć mało życia, więc wypadałoby się go pozbyć w końcu, bo mnie zdenerwował trochę. Ale warczysz. I giniesz. Do widzenia. Dobrze, że tutaj się robią te autozapisy. Kiepsko by było, gdybym musiał tę grę przechodzić od nowa. O, o. Głupawe wilki. Dobra, chodźcie. To są chyba dwa ostatnie wilczki. Ten się jeszcze trzyma skubany. Dobra, już nie za bardzo. Mamy kolejny poziom. Chodź tu. Wow. Prawie mnie dziabnął cwaniaczek. Dobry unik. O, kufer.
70 złota? Nieźle. Czy mi się wydaje, że czy ten kufer ominąłem jakoś? Ale może mi się zdawać tylko. Chodzi mi oczywiście o kiedyś, jak grałem.